Dziś Bóg ostrzega cię przed zwodniczą sytuacją. Zostałeś wprowadzony w błąd przez kogoś, być może toksycznego przyjaciela lub manipulującego współpracownika, nie zdając sobie z tego sprawy. Osoby te karmiły cię kłamstwami, hamując twój rozwój i potencjał. Jest to niebezpieczna sytuacja, ponieważ ich oszustwo może prowadzić do zwątpienia w siebie i niepewności. Jest jednak nadzieja. Bóg chce ci pomóc i skierować cię ku prawdzie. Ważne jest, aby otworzyć oczy i dostrzec rzeczywistość tej sytuacji. Być może zostałeś zaślepiony ich charyzmą lub fałszywymi zapewnieniami o przyjaźni i sukcesie, ale tak naprawdę to oni cię powstrzymywali. Być może sprawili, że uwierzyłeś, że nie jesteś w stanie osiągnąć swoich aspiracji lub jesteś niegodny, ale w rzeczywistości zasługujesz i jesteś w stanie osiągnąć znacznie więcej. Podobnie jak ziarno z potencjałem, Bóg rozpoznaje w tobie wielkość i pragnie pomóc ci uwolnić się z tej pułapki. Zamierza odkryć fałsz i oszustwo, które zaciemniły twój osąd, uniemożliwiając ci życie, jakie dla ciebie zaplanował. Chociaż podróż może być trudna, z Bogiem u boku możesz pokonać każdą przeszkodę i wyjść z niej silniejszym. Możesz wahać się przed podzieleniem się swoimi zmaganiami, ale pamiętaj, że Bóg jest zawsze obecny, aby cię wysłuchać i poprowadzić. Jest współczującym i wyrozumiałym Ojcem, który pragnie dla ciebie jak najlepiej. Nigdy cię nie osądzi ani nie odrzuci, niezależnie od tego, jak długo byłeś oszukiwany. Jeśli naprawdę chcesz rozwiązać tę kwestię, nadszedł czas, aby otworzyć swoje serce i powitać Boga. Uznaj swoją zdolność do afirmacji, módl się o przewodnictwo, zagłębiaj się w Jego nauki i szukaj mądrości w Pismach Świętych. Otocz się pozytywnymi wpływami i troskliwymi osobami, które priorytetowo traktują Twoje dobre samopoczucie. Chociaż podróż może być trudna, z Bożą pomocą odkryjesz siłę i odwagę, by stawić czoła zwodzicielowi i wyrwać się z jego uścisku. Pamiętaj, że Bóg Cię wspiera i pragnie być świadkiem Twojego sukcesu. Nie pozwól, by czyjeś oszustwo dłużej hamowało Twoje postępy. Miej wiarę w Boży plan dla Ciebie i ufaj, że On doprowadzi Cię do prawdy. Przejmij kontrolę nad swoim życiem i pozwól Bogu pomóc Ci w pokonaniu tego wyzwania. Jeśli znajdziesz się w potrzebie, nie trać nadziei i nie wierz, że nie ma wyjścia.
Chociaż twoja sytuacja może wydawać się ponura, rezygnacja z powodu braku zmian jest poważnym błędem. Bóg może interweniować niespodziewanie w sposób, który cię zaskoczy. On cię nie opuścił, ani nie jest zdziwiony przeszkodami, które napotykasz. Wszystkie te wyzwania pojawiły się po to, by Bóg mógł zademonstrować swoją moc w twoim życiu. Ważne jest jednak, aby nie rezygnować z podążania za Jego wskazówkami i robienia tego, co słuszne. Dzięki wytrwałości nie przegapisz Jego wspaniałych błogosławieństw. Dlatego bądź cierpliwy, pozwól Mu wkrótce stać się Twoją siłą i bądź świadkiem Jego wyzwolenia i nagrody, gdy wiernie wytrwasz. Amen. Jeśli wierzysz, że za wyzwaniami, przed którymi dziś stoisz, kryje się jakiś cel. Chociaż niektóre z nich mogą być wynikiem Twoich wyborów, ostateczny cel jest jasny. Bóg wzmacnia Twoją wiarę. Pozwolił, by te próby pojawiły się na Twojej drodze, abyś mógł polegać na Jego mądrości i mocy, a nie na własnej. Być może czujesz się zagubiony, potrzebujesz wskazówek i rozpaczliwie potrzebujesz pomocy. To jest dokładnie miejsce, w którym Bóg chce, abyś był. Zbyt długo dźwigałeś ten ciężar, a teraz, gdy twoje zdolności i siła słabną, jesteś u kresu sił, niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie. Zaufaj, że jest to dobre miejsce. Ojciec pragnie objawić się jako żywy Bóg, Pan całego stworzenia. Dlatego wylej przed Nim swoje serce w modlitwie. Wyraź swoje zaufanie do Niego, że zapewni Ci pomoc i cierpliwie czekaj, aż objawi swoją prawdziwą naturę jako Ojciec Święty, ten, który przemienił przebiegłego Jakuba w Izraela. Co oznacza Bożą siłę. Podziękuj Mu za aktywne kształtowanie Twojego charakteru zgodnie z Jego planem w Twoim życiu. Drogi Boże, proszę, ujawnij mi moje prawdziwe ja, demaskując wszelką fałszywą dumę i udziel mi swojej łaski, abym przezwyciężył samowystarczalność. Wzmocnij mnie, gdy jestem kuszony, daj mi mądrość, abym słyszał Twój głos w każdym wyzwaniu. Bądź ze mną w chwilach sukcesu, przypominając mi, że moje talenty pochodzą od Ciebie. Wspieraj mnie także w chwilach zniechęcenia, dodając odwagi, by iść naprzód. Jesteś moim światłem przewodnim i ufam, że poprowadzisz mnie z dala od ciemności i strachu.
Wierzę, że używasz zarówno zwycięstw, jak i porażek, aby mnie do siebie zbliżyć. Niech pokój, który odczuwam w modlitwie, niesie mnie przez cały dzień. Oczekuję dnia wypełnionego radosnymi niespodziankami. Ufając Bogu, rozumiemy, że Jego miłość rozlana jest w naszych sercach przez Ducha Świętego. Ta miłość jest darmo daną i musimy rozważyć, w jaki sposób ją przyjmujemy. Czy odrzucamy ją z poczucia niegodności, czy też przyjmujemy ją z wdzięcznością? Czy postrzegamy Boga jako podobnego do tych, którzy nas odrzucili i skrzywdzili? Czy też przyjmujemy Jego miłość przez wiarę, uznając Jego wyższość nad naszymi wadami i niedociągnięciami? Dzięki Bożemu przewodnictwu możemy nauczyć się kochać siebie w sposób, który nie jest egocentryczny ani pobłażliwy, ale raczej w zrównoważony i prawy sposób, który uznaje Boże stworzenie za z natury dobre i jest zgodny z Jego planem, abyśmy przyjęli Jego miłość, odwzajemnili ją w pobożny sposób i rozszerzyli tę miłość na innych, których spotykamy. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za wszystko. Ta modlitwa wzywa błogosławieństwa, aby otrzymać boskie dary. Ta starożytna jednominutowa modlitwa z Biblii przynosi dobrobyt i obfitość w Twoim życiu. Jeśli jesteś osobą duchową poszukującą osobistego rozwoju i pozytywnych zmian, to przesłanie ma ogromne znaczenie. Gdy usłyszysz tę boską modlitwę, uwolnisz się z uścisku ubóstwa i przywrócisz swoje połączenie z wszechświatem, umożliwiając Ci przyciąganie i otrzymywanie bogactwa błogosławieństw. Kliknij link w mojej biografii, aby wysłuchać jednominutowej modlitwy już teraz. Zaufaj mi i uwolnij się od zmartwień, bo jestem Twoją siłą i pocieszeniem. Jeśli dziś rano czujesz się niepewnie, przewidując nadchodzące wyzwania i polegając wyłącznie na własnych umiejętnościach, pamiętaj, że te zadania nie są na dziś, ale na przyszłość. Zostaw je i wróć do teraźniejszości, gdzie na Ciebie czekam. Jako Twoje źródło siły daję Ci siłę, byś mógł stawić czoła każdemu zadaniu, gdy tylko się pojawi. Będąc Twoją inspiracją, przynoszę Ci radość, gdy pracujesz razem ze mną. Pamiętaj, aby skupić się na chwili obecnej. Spośród wszystkich moich stworzeń, tylko ludzie posiadają unikalną zdolność przewidywania przyszłych wydarzeń. Choć dar ten jest błogosławieństwem, może stać się przekleństwem, jeśli zostanie niewłaściwie wykorzystany.
Jeśli pozwolisz, by zamartwianie się o przyszłość zaćmiło twój umysł, pogrążysz się w ciemności i zwątpieniu. Jednakże, gdy myśli o niebiańskiej nadziei wypełniają twój umysł, otacza cię światło mojej obecności. Niebo, choć w przyszłości, istnieje również w teraźniejszości. Chodzenie ze mną w świetle oznacza, że jedną nogą jesteś na ziemi, a drugą w niebiańskim królestwie. Uwierz w moją obietnicę, że zaspokoję wszystkie twoje potrzeby z moich obfitych bogactw. Twoją najgłębszą i najbardziej stałą potrzebą jest mój pokój, który zasadziłem w ogrodzie twojego serca, gdzie mieszkam. Jednak rosną tam chwasty, takie jak duma, zmartwienie, egoizm i niewiara. Jestem ogrodnikiem, pilnie pracującym nad usunięciem tych chwastów z twojego serca. Osiągam to na różne sposoby, świecąc światłem mojej obecności bezpośrednio w twoje serce podczas chwil cichej refleksji, gdzie pokój kwitnie, a chwasty usychają. Pozwalam również na próby w twoim życiu, a kiedy ufasz mi pośród trudności, pokój kwitnie, a chwasty zanikają. Bądź wdzięczny za trudne sytuacje, ponieważ pokój, który mogą przynieść, znacznie przewyższa próby, które przechodzisz. Są miejsca, o których myślałem, że są mi przeznaczone, ale nigdy nie były mi przeznaczone. Byli ludzie, o których myślałem, że zawsze będą przy mnie, ale odeszli przy pierwszym wyzwaniu. Były trudności, o których myślałem, że nigdy się nie skończą, ale czas szybko je rozwiązał. Miałem wszystko zaplanowane, ale życie rozdało mi inne karty. Kiedyś miałem nadzieję na inny wynik, ale teraz ufam, że Bóg wie najlepiej. W miarę rozwoju zdasz sobie sprawę, że się zmieniłeś. Rzeczy, które kiedyś akceptowałeś, teraz są nie do przyjęcia. Zamiast milczeć, mówisz teraz swoją prawdę. Zamiast angażować się w kłótnie, wybierasz ciszę. Dostrzegasz siłę swojego głosu i unikasz sytuacji, które nie zasługują na twoją uwagę. Jeśli się zgadzasz, powiedz amen. Dziękuję Ci, Panie, za ten dzień, moje życie i moje błogosławieństwa. Wierzę w Niego całym sercem. Proszę dziś o przewodnictwo. Powierzam Ci wszystko, moją rodzinę, zdrowie, dom, bezpieczeństwo i zmartwienia.
Niech Twoja obecność będzie zawsze ze mną i moją rodziną w 2024 roku. W imię Jezusa. Amen. Chociaż zmiany mogą być bolesne, są one niezbędne. Zmiana oznacza rozwój, nowe odkrycia i poznawanie ludzi, pór roku i nieznanych terytoriów. Dlatego ważne jest, aby zachować serce zdolne do nauczania, gdy angażujesz się w ciągłe uczenie się, rozwój i tworzenie. W ten sposób wzmacniasz swoją wiarę, aby wierzyć w większe rzeczy. Drogi przyjacielu, rzuć sobie wyzwanie, aby przekroczyć swoje obecne ograniczenia, ponieważ czeka na ciebie coś więcej. Nigdy nie osiadaj na laurach i nie bój się zmian, staraj się stać lepszą wersją siebie. Dziś Bóg przemawia do ciebie. Rozumiem, że ostatnio wątpiłeś w siebie, zastanawiając się, czy masz siłę i zdolność do wypełnienia tego, co umieściłem w twoim sercu. To przesłanie jest tutaj, aby zapewnić cię, że możesz osiągnąć wszystko przez Chrystusa. Nie poddawaj się i nie pozwól, by strach odwiódł cię od twoich marzeń. Pamiętaj, że jestem po twojej stronie i odniesiesz sukces. Możesz to zrobić. Sprawdź link do biografii, aby poznać sekrety przyciągania pieniędzy. Link znajduje się w sekcji komentarzy. Przyjdź do mnie ze wszystkimi swoimi słabościami fizycznymi, emocjonalnymi i duchowymi. Znajdź ukojenie w mojej obecności, wiedząc, że nie ma dla mnie rzeczy niemożliwych. Przekieruj swoją uwagę ze swoich problemów na mnie, ponieważ mogę zrobić więcej, niż możesz sobie wyobrazić. Zamiast próbować mnie kontrolować, dostosuj się do tego, co już robię. Kiedy wkrada się niepokój, przypomnij sobie, że jestem Twoim pasterzem. Ostatecznie troszczę się o Ciebie. Dlatego nie musisz się niczego obawiać, zamiast próbować kontrolować swoje życie. Poddaj się mojej woli, choć może się to wydawać przerażające lub ryzykowne. Najbezpieczniejsze miejsce znajduje się w mojej woli. Jeśli chcesz, Bóg jest strategiczny i biegły w łączeniu kropek Twojego życia dla większego celu. Zapewnij, że spotkasz ludzi, których zamierza spotkać we właściwym czasie. Zapewni Ci umiejętności niezbędne do przebywania w miejscach, do których Cię powołuje i wykorzystania możliwości, które już dla Ciebie zaplanował.
Twoim jedynym obowiązkiem jest poddanie swoich planów Bogu, posłuszeństwo Mu i priorytetowe szukanie Go ponad wszystko. Czyniąc to, możesz ufać, że On poprowadzi cię w każdej decyzji i na każdym zakręcie, ponieważ twoimi krokami kieruje Pan. Doświadczasz głębokich objawień dotyczących twojej tożsamości i twojego potencjalnego wpływu na ziemię. Twoja dociekliwość i żywa wyobraźnia doprowadziły cię do licznych odkryć i wewnętrznych urzeczywistnień. Im więcej o sobie odkrywasz, tym bardziej poprawia się twoje życie. Skupiasz się na wyrażaniu wdzięczności za to, co masz. Pozytywna energia, którą dzielisz się z wszechświatem, wróci do ciebie. Niech spłyną na ciebie błogosławieństwa Pana. Jeśli chcesz bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo, zacznij od sprawdzenia linku podanego w komentarzach poniżej, aby odkryć zdumiewające, dobrze strzeżone sekrety ujawnione przez nieuczciwego naukowca NASA. Okaż mi swoje zaufanie, siedząc cicho w mojej obecności, odkładając na bok wszystkie oczekujące zadania i nie martwiąc się o nic. Ten święty czas spędzony razem wzmocni cię i przygotuje do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, jakie może przynieść dzień. Czekając ze mną przed rozpoczęciem codziennych czynności, uznajesz rzeczywistość mojej obecności w Twoim życiu. Ten akt wiary, czekanie przed rozpoczęciem pracy, jest rozpoznawany w sferze duchowej, gdzie okazanie zaufania osłabia siły ciemności. Najskuteczniejszym sposobem walki ze złem jest zbliżenie się do mnie, gdy trzeba podjąć działanie. Dostarczę Ci jasnych wskazówek poprzez mojego ducha i moje słowo. W świecie pełnym złożoności i rozproszeń łatwo jest stracić poczucie kierunku. Angażowanie się w wiele niepotrzebnych czynności może wyczerpać Twoją energię. Kiedy jednak spędzisz ze mną czas, przywrócę Ci skupienie i jasność. Szukając mojego przewodnictwa, będziesz w stanie zrobić mniej, ale osiągnąć więcej. Potwierdź sobie tę prawdę. Jego miłosierdzie nigdy cię nie opuści, a Jego dobroć zawsze będzie z tobą. Zdecyduj się złożyć swoje brzemiona u Jego stóp, oddaj Mu swoje serce i złóż wszystkie swoje troski przed Chrystusem.
Pamiętaj, że On jest większy niż jakikolwiek problem, z którym możesz się zmierzyć. Pamiętaj, że Chrystus jest większy niż twoje okoliczności. Uwierz, że On nigdy cię nie opuści, nie porzuci ani nie zostawi. Poddaj Mu każdy aspekt swojego serca. Pomimo tego, że czujesz się głęboko zraniony słowami i działaniami innych, wiedz, że Chrystus słyszy wołanie twojego serca. Być może zostałeś zraniony przez tych, którzy cię wykorzystali lub zdradzili. Ale nie musisz szukać zemsty ani sprawiedliwości dla niegodziwców. Zrozum, że nic nie umknie wzrokowi twojego Ojca, a On słyszy twoje błagania. Ufaj, że On zaprowadzi doskonałą sprawiedliwość w swoim czasie. Zamiast szukać zemsty, módl się o odkupienie tych, którzy cię skrzywdzili. Bądź odbiciem miłości, miłosierdzia i łaski Twego Ojca, pragnąc, by inni poznali Go tak jak Ty. Pamiętaj o mnie na krzyżu, gdy modlę się za Ciebie i wzywam Cię do pójścia za moim przykładem. Mam wiarę w siebie, aby wyrazić to, co masz dziś odkryć, a co naprawdę zmienia życie. W jednej chwili możesz zmagać się z płaceniem rachunków i być przytłoczony zmartwieniami związanymi z pieniędzmi, ale w następnej chwili możesz przyciągać pieniądze bez wysiłku, jak magnes. Co powoduje tę transformacyjną różnicę w życiu ludzi? Jest to tak zwany genetyczny kod bogactwa. Gdy go aktywujesz, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Możesz aktywować swój genetyczny kod bogactwa już dziś. Wskazane jest, aby aktywować ten kod teraz, gdy ta strona jest nadal dostępna. Wystarczy kliknąć link w moim komentarzu, aby aktywować swój genetyczny kod bogactwa. Podczas moich podróży po całym świecie zaobserwowałem, że przede wszystkim z powodu braku nadziei ludzie czują się przygnębieni, brakuje im poczucia celu i oczekiwania na przyszłość. To poczucie beznadziei wydaje się przenikać różne aspekty społeczeństwa, w tym media, politykę, sztukę, finanse osobiste i społeczeństwo jako całość. Jednak jako naśladowcy Chrystusa nie musimy ulegać wpływowi tej rozpaczy. Chrześcijanie żyją według innych zasad niż ci, którzy nie znają Chrystusa. Mamy niezachwianą nadzieję, niezależnie od trudnych spraw międzynarodowych, krajowych nagłówków gazet, lokalnych wiadomości czy sytuacji rodzinnej. Możemy znaleźć ukojenie w Jezusie i nadziei na uzdrowienie i życie wieczne w niebie.
które On umożliwił. On służy jako bezpieczna i wieczna kotwica dla naszych dusz. Gdybyśmy pokładali naszą ostateczną nadzieję w ludziach lub tymczasowych ofertach tego świata, bylibyśmy zagubieni i zagubieni. Nasza nadzieja spoczywa jednak w Jezusie Chrystusie, który zwyciężył grzech i śmierć. Jezus przyszedł, aby zmienić rozpaczliwy stan świata. Dlatego Piotr radzi nam, abyśmy byli gotowi przedstawić Go duchowo praduszom, które napotykamy, prowadząc je bliżej nadziei znalezionej w naszym Panu. Umiłowani, nie bójcie się i nie traćcie nadziei. Kiedy ścieżka, którą kroczysz, staje się nierówna i niepewna, podtrzymam cię moją potężną prawicą. Zapewniam cię, że przeprowadzę cię przez każdą próbę. Nie opuściłem cię i nigdy nie opuszczę. Nie pozwól, by niepewność życia zasiała w tobie ziarno wątpliwości. Zamieszanie zniekształca wszystko, sprawiając, że nawet stabilność wydaje się chwiejna. Jednak mój pokój uspokaja każdą burzliwą myśl, przywracając porządek nawet pośród chaosu. Moją łaską wygładzam najtrudniejsze ścieżki. Moje miłosierdzie wypełnia każdą szczelinę na Twojej drodze, zapewniając, że nie ulegniesz ciemności, ponieważ jestem światłem, które Ci towarzyszy. Przynoszę jasność każdej zagadce i oferuję niezachwianą pewność poprzez moją wierną obecność. Zaufaj i nie zniechęcaj się tym, co może Cię spotkać. Jestem świadkiem tego wszystkiego i stoję po Twojej stronie. Obiecuję obrócić wszystkie okoliczności na Twoją korzyść, ale musisz zaufać, że moje drogi przewyższają Twoje zrozumienie. Dopóki istnieje dzień dzisiejszy, jestem tu dla Ciebie. Kocham Cię głęboko, Boże. W życiu często napotykamy sytuacje, w których czujemy się ograniczeni i wprowadzeni w błąd, czy to w naszych osobistych relacjach, przedsięwzięciach zawodowych, czy w naszych własnych umysłach. Być może zmagamy się z jakimś problemem już od jakiegoś czasu i pomimo naszych najlepszych starań, nie możemy znaleźć wyjścia. Może to być frustrujące i przytłaczające doświadczenie.
które może wpływać na nasze samopoczucie psychiczne i emocjonalne. Ale co, jeśli powiem ci, że jest ktoś, kto chce ci pomóc wyjść z tej sytuacji, ktoś, kto czuwa nad tobą i czeka, aż zwrócisz się do niego o pomoc? Tak, mam na myśli Boga. Wielu z nas wierzy w siłę wyższą, ale w trudnych czasach często pomijamy fakt, że możemy zwrócić się do Boga o wskazówki i wsparcie. Być może zastanawiasz się, dlaczego Bóg miałby być zainteresowany pomaganiem mi w moim problemie, skoro jestem tylko jedną osobą spośród miliardów. W rzeczywistości Bóg kocha każdego z nas bezwarunkowo, bez względu na rozmiar naszych problemów. Bóg jest zawsze tam, aby nas prowadzić i oświetlać naszą ścieżkę. Jednakże, aby otrzymać Bożą pomoc, musimy być otwarci i chętni do jej przyjęcia. Musimy mieć wiarę i zaufanie do Bożego planu. To naturalne, że w chwilach cierpienia czujemy złość lub urazę do Boga, zastanawiając się, dlaczego zmagamy się z takimi trudnościami. Musimy jednak pamiętać, że Boże intencje nie zawsze są dla nas jasne i może istnieć większy cel, którego nie jesteśmy w stanie dostrzec w danej chwili. Być może zastanawiasz się, jak Bóg może rozwiązać mój problem, skoro nie jest tu fizycznie obecny. To prawda, że nie możemy fizycznie zobaczyć Boga, ale możemy wyczuć Jego obecność i przewodnictwo w naszym życiu. Jestem gotowy, aby błyszczeć i afirmować, dbając o siebie. Jeśli jesteś gotowy, podziel się tym filmem z 5 osobami, które wierzą w Boga.